I tak, już na wstępie wiem, że to będzie najlepsza działka pod względem warunków posadowienia, na jakiej byłem od... nie pamiętam w sumie. Od dawna. Na pewno od lata zeszłego roku. Dobra, jedynka odwiercona. Dwójeczka tam. Trójeczka tam między drzewami w tym następnym. Jesteśmy przy czwórce. Pierwsze dwa metry wyciągnięte na raz. Nie było sensu tego dzielić. Od góry tam było dwadzieścia centymetrów gleby. Tam pospadało, nieistotne. Do dziewięćdziesięciu centymetrów mamy jednolity, mało wilgotny piasek drobny. I gdzieś mniej więcej w tym miejscu jest nieco bardziej zagęszczony, typowy średnio zagęszczony czterdzieści do siedemdziesięciu barów punktowo. Jedyne różnice pomiędzy punktami to to, że ta granica przejścia tego piasku luźniejszego w średnio zagęszczony była pomiędzy siedemdziesiąt centymetrów w jedynce, a aż metr dwadzieścia w trójce. Dobra, wchodzimy na cztery metry. Tu do dwóch metrów jest wszystko mało wilgotne.